Święta Bożego Narodzenia są szczególnym czasem. Widzimy to nie tylko w liturgii Kościoła, która w tym okresie jest bardzo uroczysta, nie tylko w pięknych dekoracjach, które zdobią nasze domy, zdobią nasze ulice, zdobią nasze kościoły. Widzimy to również w kulturze. Wiele filmów powstało, których akcja toczy się w okresie Bożego Narodzenia i zazwyczaj są to komedie romantyczne albo filmy familijne. Są też piosenki, które mówią o tym, że czas Bożego Narodzenia jest czasem szczególnym, kiedy ludzie się ze sobą nie kłócą, kiedy miłość rozlewa się po świecie. Taki szczególny dzień, raz do roku. Co takiego jest w Bożym Narodzeniu? To, co świat nazywa magią Bożego Narodzenia, a co my wierzący nazywamy miłością Boga, która przychodzi na ten świat i staje się ciałem. Co takiego szczególnego jest w Bożym Narodzeniu? Odpowiedź na to pytanie wiąże się z innym pytaniem. Z pytaniem, po co w ogóle człowiekowi jest Pan Bóg? Po co człowiekowi Pan Bóg, który stał się człowiekiem? Chcąc odpowiedzieć na to pytanie, musimy wrócić do samego początku. W zamyśle Bożym człowiek został stworzony na Boży obraz i Boże podobieństwo. I tacy jesteśmy, właśnie na Boży obraz i Boże podobieństwo. Jednak grzech, który wszedł na świat, sprawia, że chociaż obraz Boży w nas jest, to podobieństwo do Boga jest nam trudno uzyskać. Pierwszy raz taka zapowiedź tego, że Pan Bóg stanie się człowiekiem, znajduje się w tak zwanej protoewangelii, w opisie grzechu pierworodnego w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju. Mamy tam zapowiedź tego, że potomstwo niewiasty, nowej Ewy, zmiażdży głowę wężowi, który przyniósł na świat grzech. Chrystus, nowy Adam, staje się człowiekiem, aby odwrócić skutki grzechu. Jest odpowiedzią Boga na grzech pierworodny. Co zatem grzech robi z człowiekiem, że jest nam tak trudno uzyskać podobieństwo do Boga? Święty Maksym Wyznawca napisał, że zło nie jest niczym innym, jak tylko niekierowaniem władz zawartych w naszej naturze ku ich celowi. Możemy sobie to wyobrazić w taki sposób, jak mamy GPS, jedziemy samochodem, korzystamy z GPS-a, często też Pana Boga porównuje się właśnie do takiego GPS-a w naszym życiu.
To jest GPS, który został zawirusowany. My posiadamy umiejętności, które pozwalają nam jechać. Wszystko wydaje się, że dobrze działa. GPS nam podpowiada, skręć w prawo, skręć w lewo i tak dalej, i tak dalej. Problem polega na tym, że fałszywie określa nam cel podróży. Tym celem nie jest Pan Bóg, tylko staje się tym celem coś innego. Pieniądze, sława, jakieś powodzenie. I w ten sposób, jadąc za wskazaniami GPS-a, nie trafiamy do celu. To w nas robi grzech. Natomiast nasze władze, które posiadamy, które Pan Bóg dał nam, abyśmy mogli stać się do Niego podobni, też nie działają tak, jak powinny. I dzisiaj chciałabym się skupić na trzech takich naszych władzach, na uczuciach i pragnieniach, które w sobie mamy, na intelekcie, rozumie oraz na woli. W czasie liturgii Bożego Narodzenia, w czasie okresu Bożego Narodzenia czytamy Ewangelie, które opowiadają nam o tym, co się działo w czasie, gdy rodził się Chrystus. I teraz spróbujmy się przypatrzeć trzem rodzajom spotkania, trzem postaciom, które przychodzą do Jezusa i spróbujmy właśnie odczytać te sceny w kluczu tego, jak Pan Bóg porządkuje nasz bałagan w woli, w uczuciach, w poznaniu rozumowym, po to, abyśmy mogli się z Nim spotkać, abyśmy mogli stać się do Niego podobni. Zacznijmy od tych, którzy Pana Jezusa spotkali najwcześniej, czyli od pasterzy. Czytamy o nich w Ewangelii Świętego Łukasza w drugim rozdziale. W tej Ewangelii, dobrze nam znanym fragmencie, pojawia się cała gama uczuć. Pasterze na początku myślę, że są znudzeni. Czuwają przy stadzie pod gołym niebem, trzymają nocną straż. Kiedy staje przy nich anioł, ogarnia ich wielki strach. Potem anioł mówi im o wielkiej radości. Później ci pasterze idą z jakąś niepewnością, chcąc sprawdzić, czy to, co anioł powiedział, faktycznie jest prawdą. Znajdują Maryję, Józefa i niemowlę, opowiadają, co zostało im powiedziane o tym dziecięciu i wszyscy słuchający się dziwią. A na koniec, po spotkaniu, jest moment radości, uwielbienia i wysławiania Pana Boga. Cała gama uczuć. Nasze uczucia są jak termometr, termometr naszej duszy i naszej psychiki. One nas informują, że coś się dzieje. Tak jak podniesiona temperatura informuje nas o tym, że w organizmie pojawia się jakiś stan zapalny albo jakiś wzmożony wysiłek. O tym informują nas nasze uczucia.
Natomiast ta rzeczywistość uczuciowa nasza, ona często jest nieuporządkowana i pasterze pokazują nam, co zrobić, żeby tę rzeczywistość porządkować i przyprowadzać do Jezusa. Przede wszystkim pasterze uczą nas czuwania. Uczą tego, żeby zauważać, że ma się w ogóle jakieś uczucia. My często w naszym codziennym biegu nie zwracamy uwagi na to, co czujemy, a to jest bardzo ważne. I pasterze uczą nas, że uczucia należy zauważyć, że są. Uczą także tego, że należy przyjąć te uczucia takimi, jak są. I uczą je nazywać. Pięknie pokazuje nam to dialog z aniołem. Czytamy w Ewangelii, że wielki strach ich przeniknął. Anioł odezwał się do nich: nie bójcie się, bo przynoszę wam dobrą wiadomość o wielkiej radości. Wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby pasterzy, których ogarnął wielki strach, ogarnęło też wypieranie tego strachu. I na słowa anioła nie bójcie się zaczęliby protestować. Nie, nie, my się nie boimy, co ty wymyślasz, w ogóle absolutnie strachu w naszym życiu nie ma. Pewnie nie usłyszeliby dalszej części tej wiadomości, którą przyniósł im anioł. Natomiast pasterze przyjmują to, że się boją, są ludźmi odważnymi, nie zaprzeczają. Tak, boimy się. To jest bardzo ważne, żeby nie bać się nazwać swoich uczuć i nie bać się przyznać do tego, że one w nas są. Bo uczucia same w sobie nie są ani dobre, ani złe. One są po prostu informacją. Kolejna rzecz, którą robią pasterze ze swoimi uczuciami, to obiektywizacja tego doświadczenia. Uczucia potrzebują konfrontacji. Pasterze, kiedy aniołowie odchodzą od nich, zaczynają ze sobą rozmawiać. Zaczynają zderzać ze sobą to, czego sami doświadczyli. I razem podejmują decyzję: chodźmy do Betlejem i sprawdźmy. Nasze uczucia często mogą nas mylić, no bo mamy w naszym systemie wirus grzechu, który nam często te uczucia miesza. I na przykład na sytuację, która powinna w nas wzbudzić radość, możemy zareagować lękiem, albo możemy zareagować w sposób zbyt wyolbrzymiony. Na coś niewielkiego bardzo się denerwujemy. Warto wtedy znaleźć kogoś, z kim mogę skonfrontować te uczucia. Kto mi powie, tak, gniewasz się słusznie, albo kto mi powie, słuchaj, ale twoja reakcja jest nadmierna, albo twoja reakcja jest nieadekwatna do sytuacji, może zobaczmy, co się tutaj dzieje. Warto mieć takiego przyjaciela, bliską osobę, z którą mogę skonfrontować swoje uczucia.
I kolejna rzecz, którą nam pokazują pasterze, a o której my często zapominamy, to to, żeby te uczucia ze sobą zabrać i przynieść do Jezusa. Kiedy ruszają w drogę do Betlejem, na pewno dalej są przestraszeni. Pewnie są już trochę zaciekawieni tym, co się tam dzieje. Pewnie trochę nie dowierzają. Ale idą i przychodzą do Jezusa. I po spotkaniu z Nim pojawia się w nich radość, uwielbienie i wychwalanie Boga. Ta postawa pasterzy, czuwanie mimo monotonii i nocy, która trwa, ta otwartość na zdziwienie i zaskoczenie, że naprawdę w tym życiu Pan Bóg może nas jeszcze czymś zaskoczyć. I ta gotowość do zmiany planów, bo przecież inaczej wyobrażali sobie przebieg tej nocy. To jest postawa, która pozwala nam przynieść nasze uczucia do Jezusa. Kolejne osoby, które pojawiają się w czasie obchodów świąt Bożego Narodzenia, to mędrcy ze Wschodu. Mędrcy, czyli ludzie intelektu. Święty Jan Paweł II w encyklice Fides et Ratio zapisał, że Pan Bóg wszczepił w serce człowieka naturalne dążenie do poznania prawdy, naturalne pragnienie poszukiwania prawdy po to, aby ostatecznie dojść do pełnej prawdy, jaką jest sam Bóg. Mędrcy nie byli wierzący. Uczciwie natomiast poszukiwali w swoim życiu prawdy. Z tą uwagą, że prawda z natury swojej jest obiektywna. Prawda nie ulega żadnym ideologiom, żadnym wpływom, żadnym naciskom. Prawda po prostu jest. Mędrcy takiej prawdy w swoim życiu szukali. I taki sposób poszukiwania prawdy pozwolił im dostrzec gwiazdę, która znowu zmobilizowała ich do tego, żeby ruszyć w drogę. W długą drogę. Intelekt, poznanie intelektualne jest długą drogą. Mędrcy szli, jak czytamy w Ewangelii, 2 lata, zanim spotkali Jezusa. 2 lata. To nie jest droga pasterzy, którzy kierują się uczuciami, którzy w jedną noc w uporządkowanych uczuciach są w stanie dotrzeć do Pana Boga. To jest droga, która trwa 2 lata. Jest coś takiego jak syndrom żyrafy. Mówi się, że najdłuższą drogą, jaka istnieje we wszechświecie, to droga z umysłu do serca. Syndrom żyrafy dlatego, że żyrafa ma najdłuższą szyję i ta droga od głowy do serca u żyrafy jest najdłuższa.
To jest właśnie to, że nasz intelekt lubi błądzić, lubi schodzić na manowce, lubi poznawać coś, co nie jest Bogiem. Natomiast kiedy kierunkujemy nasz intelekt na poznanie Pana Boga, na poznanie prawdy, to okazuje się, że wszystko się nam zaczyna upraszczać. Mędrcy na koniec wykazują się niesamowitą pokorą, bo klękają przed dziecięciem. Pokora klęknięcia przed dziecięciem. Do tego prowadzi rzetelne poznawanie prawdy. Do zobaczenia, że to Pan Bóg jest tym, który jest, a my jesteśmy tymi, którzy nie są, jak pisała święta Katarzyna. I to pozwala nam doświadczyć drugiej odsłony syndromu żyrafy, bo żyrafa przez to, że ma tak długą szyję, ma też największe serce. Człowiek, który rzetelnie intelektem poszukującym prawdy dojdzie do spotkania serca, wtedy potrafi dostrzegać rzeczywistość taką, jaka ona jest. I mędrcy to czynią. Oni w tym małym dziecięciu rozpoznają człowieka, Boga i króla. Pokazują nam to przez dary, które złożyli. Poznają człowieka, składając mirrę. Poznają Boga, składając kadzidło i poznają króla, składając złoto. I to, co się dzieje niesamowitego, to to, że spotkanie intelektu z Bogiem rodzi wiarę. Papież Benedykt w encyklice Bóg jest miłością, Deus Caritas Est, zapisał, że u początku bycia chrześcijaninem nie ma decyzji etycznej czy jakiejś wielkiej idei. Jest natomiast spotkanie z wydarzeniem, z osobą, które nadaje życiu nową perspektywę, a tym samym decydujące ukierunkowanie. I to staje się udziałem mędrców. Po spotkaniu z Jezusem inną drogą wracają do swojego kraju. To, czy nasz intelekt dobrze poznaje prawdę, czy faktycznie z naszego poznania Boga rodzi się wiara, czy zostajemy tylko na tym, że dobrze znamy katechizm Kościoła katolickiego, rozpoznamy po tym, czy wiara zmienia nasze życie. Czy to, że ja wiem, że Bóg jest miłością, w jakikolwiek sposób zmienia moją codzienność. Czy to, że ja wiem, że powiedział błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią, czy to sprawia, że jestem bardziej miłosierna w swoim życiu? Bo intelekt spotykający Boga rodzi wiarę. W życiu zawsze możemy się czegoś od kogoś nauczyć. W najgorszym razie, jak nie robić. I taką naukę możemy zaczerpnąć z Ewangelii Bożonarodzeniowych. Spotykamy w nich Heroda, który jest przykładem negatywnym. Heroda, który ma bardzo duży problem i z uczuciami, i z intelektem, ale przede wszystkim ze swoją wolą.
W momencie narodzin Jezusa Herod sprawuje władzę ponad 30 lat. Jest to władza specyficzna, bo może ją sprawować dzięki pozwoleniu rzymskiego okupanta. Oznacza to, że przez te 30 lat wyrobił w sobie nawyk utrzymywania się na tronie za wszelką cenę. Ten bałagan w uczuciach, który ma, to, że słysząc mędrców, którzy przychodzą i mówią, że narodził się król żydowski, gdzie on jest, sprawia, że Herod wpada w przerażenie. Ten błędny intelekt, który jako najwyższą wartość w jego życiu rozpoznaje królowanie, które nawet nie jest tak naprawdę królowaniem, bo w każdej chwili może to stracić, gdy kaprys Rzymu sprawi, że królem stanie się ktoś inny, powoduje ogromne zaślepienie Heroda. Natomiast w tej Ewangelii widzimy także to, jak Bóg walczy o Heroda w tym jego zaślepieniu. Posyła mu mędrców, czyli posyła mu innych ludzi, którzy próbują mu pokazać, że coś się wydarza, coś, czego on nie jest świadomy, coś, co jest poza jego zasięgiem. Posyła mu słowo. Wszak Herod słucha proroctwa Micheasza o tym, że w Betlejem narodzi się Mesjasz. Daje mu czas. Od spotkania mędrców do podjęcia decyzji o tym, że należy zamordować wszystkie narodzone dzieci poniżej drugiego roku życia, upływa kilka dni, co najmniej kilka dni. Herod ma czas na przemyślenie swojej decyzji, na podjęcie refleksji. Pytanie, czy słyszy jeszcze w ogóle jakiś głos w sercu mówiący mu, że te jego plany nie są dobre. No i dostaje znaki, bo mędrcy nie wracają, jest to konkretny znak, coś się wydarzyło. Ale Herod na to nie reaguje. I następna rzecz, którą czytamy w Ewangelii, zaraz po tym, jak dzieci w Betlejem zostają wymordowane, to jest informacja o śmierci Heroda. Bo konsekwencją grzechu, zapłatą za grzech jest śmierć, którą my sami na siebie ściągamy, gdy nie idziemy w naszym życiu za Panem. Nauka, którą możemy wyciągnąć z tego fragmentu Ewangelii, patrząc na Heroda, pomoże nam odpowiedzieć na pytanie, jak kształtować swoją wolę. Po pierwsze, Herod przez 30 lat codziennie ćwiczył swoją wolę w wybieraniu tego, że jest królem i to jest najważniejsze w jego życiu. Nasza wola jest jak mięsień, wymaga ćwiczenia. I każdego dnia poprzez wybory, których dokonujemy, od momentu, w którym dzwoni rano nasz budzik, do momentu, w którym zamykamy oczy, kładąc się spać, To są chwile, w których wybieramy dobro albo zło i w zależności od tego, co nauczymy się wybierać, do czego się przyzwyczaimy, tak nasza wola będzie rosła albo ku dobru, albo ku złu, albo się wzmocni, albo rozleniwi. Druga rzecz to bycie otwartym na Boże podpowiedzi. Pan Bóg daje nam ludzi, Pan Bóg daje nam słowo, Pan Bóg daje nam czas i daje nam znaki, przez które pokazuje nam, czy droga, którą idziemy, jest dobra, czy nasza wola nie zaczyna błądzić. Czy faktycznie, korzystając dobrze z woli, rozwijamy w sobie podobieństwo do Boga. Tak jest ze wszystkimi tymi naszymi trzema władzami. Bo rozum jest nam dany po to, aby poznać Boga. Wola jest nam dana po to, aby ukierunkować nas na Boga, a uczucia i pragnienia są nam dane po to, aby zjednoczyć się z Bogiem. Po to Jezus stał się człowiekiem. Po to Bóg, który staje się człowiekiem, jest potrzebny człowiekowi, abyśmy nauczyli się być ludźmi. I na tym polega piękno Bożego Narodzenia. To, że w Boże Narodzenie dbamy o to, by nikt nie był sam. Właśnie na tym, że my po prostu w ten dzień staramy się być najbardziej ludźmi, jak tylko potrafimy. Pytanie, jak to zrobić na co dzień? I tutaj z pomocą przychodzi nam Kościół Święty w osobie papieża Franciszka. Trzech naszych ostatnich papieży, czyli Jan Paweł II, Benedykt XVI i papież Franciszek, który obecnie jest następcą świętego Piotra, mają bardzo taką ciągłą naukę. Jan Paweł II uczył nas, dlaczego mamy pewne rzeczy robić. Benedykt XVI pokazywał nam, co mamy robić. Natomiast papież Franciszek pokazuje nam w swoim nauczaniu, jak to mamy robić. Jest niesamowitym praktykiem. Na początku tego adwentu ukazała się encyklika w tłumaczeniu polskim, encyklika Dilexit Nos, o miłości serca ludzkiego i Bożego Jezusa. I w tej encyklice znajdujemy odpowiedź na to, jak na co dzień kształtować w sobie nasze człowieczeństwo. I takie dwie intuicje chciałabym tutaj przytoczyć, zachęcając do przeczytania całej tej encykliki. Pierwsza intuicja jest taka, papież zachęca nas do tego, by odnowić w sobie nabożeństwo do serca Jezusa. Może warto odświeżyć w sobie praktykę odmawiania chociażby litanii do Najświętszego Serca Jezusa i modląc się tą litanią, prosić Jezusa, aby nasze serce stawało się jak Jego serce. Jezus sam nam o tym też mówi w Ewangelii. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych.
Stając się na wzór serca Jezusa, znajdziemy ukojenie dla dusz naszych. I druga rzecz, o której papież mówi w tej encyklice, to to, że nasze relacje kształtują się przez zwykłą czułość. I papież stawia tą czułość w kontraście do technologii, do sztucznej inteligencji. To jest czułość, która przejawia się na przykład we wspólnym lepieniu pierogów. To jest czułość, która przejawia się we wspólnym spacerze, obserwowaniu przyrody, w zrobieniu herbaty, w zapytaniu o to, jak minął Ci dzień tego, który jest najbliżej, w byciu razem, w budowaniu relacji, w zaprzyjaźnianiu się ze sobą. Takiej czułości możemy się uczyć właśnie od Jezusa. On przyszedł na ziemię po to, abyśmy się tego od Niego nauczyli, abyśmy tego czerpali. I może warto zobaczyć w te święta Bożego Narodzenia, jakie jest moje serce. Jakie jest moje serce, czy ono jest choć trochę na wzór serca Jezusa. I może warto klęknąć jak mędrcy przy żłóbku Jezusa, przyjść jak pasterze ze swoimi uczuciami i nie bać się zrezygnować ze swoich pragnień, ze swojego widzimisię, żeby nie być jak Herod, po to, aby stać się bardziej człowiekiem. I tego doświadczenia Bożego Narodzenia nie tylko teraz, ale każdego dnia w tym nadchodzącym roku z serca Wam życzę. Niech Bóg króluje w naszych sercach w swojej cichości, łagodności i miłości.